Jesteśmy na czwartym Forum Loyalty Planet, które w tym roku w węższym bądź szerszym kontekście dotyczy A I. Także sesja plenarna w pierwszym dniu skupiona była na sztucznej inteligencji, która no, zmienia sposób funkcjonowania biznesu, a co za tym idzie lojalizowania czy to klienta, czy konsumenta. Nowością tej edycji jest także sesja B dwa B, która w stu procentach dotyczy programów lojalnościowych skierowanych do klienta biznesowego, co niewątpliwie miało wpływ na rekordową frekwencję uczestników tegorocznego forum.
Najważniejszą rzeczą przy lojalizowaniu klienta dzisiaj jest przejrzystość zasad funkcjonowania danej organizacji, danego programu lojalnościowego, komunikacji z klientem. Żyjemy już w takich czasach, w takim momencie komunikacji, gdzie tych wiadomości wysyłanych do klienta, czy to w aplikacjach mobilnych, czy to w newsletterach, czy w jakikolwiek inny sposób jest tak dużo, że najlepsze, co możemy dać klientowi, to prostotę, przejrzystość i to, czego personalizację, to czego rzeczywiście potrzebuje.
Głównym wyzwaniem w kontekście lojalizacji klienta, szczególnie w perspektywie branży ubezpieczeniowej, jest to, żeby temu klientowi na co dzień nie przeszkadzać, czyli żeby te ubezpieczenia dla klienta były przyjazne, żeby te ubezpieczenia dla klienta były transparentne i w momencie, w którym klient potrzebuje tak naprawdę pomocy, ta pomoc nastąpiła szybko, w sposób bezbolesny, intuicyjny i to jest tak naprawdę ta lojalizacja, która wpływa na to, czy ten klient do nas wróci, czy też nie.
Ja myślę, że powinniśmy przede wszystkim myśleć o tym, jak klienta zostawić w firmie, żeby nam nie uciekł. Jakie działania podjąć, żeby myślał o marce dobrze, żeby był promotorem, bo jak wiemy, najtrudniej, najtrudniej jest rozmawiać z krytykami, najtrudniej jest utrzymać neutralnych przy sobie, a promotorów należy wykorzystywać do tego, żeby promowali firmę i roz, rozsyłali tę dobrą wieść.
Widzę, że programów jest coraz więcej i jakby największym problemem jest zaangażowanie tego użytkownika, tak? Czyli to zbudowanie takiego mechanizmu i takiej relacji, który pozwoli go rzeczywiście zatrzymać na dłużej, że on nie pobierze jakiejś apki czy ściągnie sobie czegoś, jakiegoś linka tylko po to, żeby mieć ten pięcioprocentowy rabat i to się skończy, tylko bardziej, żeby systematycznie go motywować, budować z nim relacje, może zbierać od niego jakiś feedback.
Niezwykle interesujący temat i bardzo na czasie, e, czyli lojalność oraz A I, czyli połączenie dwóch najważniejszych trendów teraz.
W tej konferencji mówiłem o U X-ie, lojalności, kliencie, bo, bo, bo tam jakby moje zainteresowania żywo idą i tam moja firma transformuje. W związku z czym zaproszenie na tą konferencję było takim okej, to teraz na konferencji wśród ekspertów, którzy zajmują się tym tematem, mogę powiedzieć, jak to od mojej strony technologicznej i osoby, która zajmuje się usługami, wygląda.
Jesteśmy bombardowani tak silną bombą informacyjną, że jest nam bardzo trudno wybrać i zdecydować się, na co w tej chwili mamy patrzeć. Te komunikaty mnożą się, są bardzo kolorowe, marki walczą o uwagę odbiorcy, odbiorca jest trochę zdezorientowany i ta innowacyjność, ten nietypowy sposób komunikacji, wyjątkowy styl, coś, co wyróżnia, coś, czego nie było, a jest coraz trudniej, e, sprawia, że klient jest zafascynowany i w ten sposób otwiera się droga do serca i do portfela klienta.
No to właśnie te budowanie tych trwałych relacji i poza tym, żeby też e, klient wiedział, e, na co i kiedy może liczyć oraz e, to, tutaj też personalizacja, bardzo takie hot, hot słowo i hot określenie, czyli właśnie dostosowanie tej komunikacji czy też oferty do klienta, do jego potrzeb, ale też tego, co z nami robi, albo właśnie czego z nami w tym momencie nie robi.
Myślę, że wyzwaniem w lojalizacji klienta jest poszukiwanie pewnej wyróżnialności i zaoferowaniu klientowi rozwiązania, którego przyciągnie i wyróżni się z szeregu ofert, które są na rynku.
Byłem tutaj w zeszłym roku i e, bardzo mi się podobały insighty, które są na tej konferencji, więc w tym roku postanowiłem e, przyjechać. No i też pojawiła się okazja wystąpić, a lubię się dzielić tymi, tymi rzeczami, bo uważam, że branża potrzebuje właśnie takiego dzielenia się fajnymi case study. Sam przyjechałem właśnie po to, więc postanowiłem też z naszej strony pokazać ten projekt.
Przyszłam tutaj ze swoim kolegą, z Pawłem Zalewskim, i mówiliśmy o segmentacji klientów, a także o dobieraniu benefitów. Ja myślę, że w ogóle w lojalizowaniu jest najważniejsza relacja. Relacja, która się opiera na partnerstwie, na szacunku, na mówieniu do klienta jak do człowieka, a nie do, do kogoś, od kogo czegoś oczekujemy.
Skupiamy się na budowaniu brandu poprzez penetrację rynku, ale tak naprawdę nie odchodzimy od tej lojalności, bo nadal widzimy, że ten lojalny klient stanowi większą wartość dla, dla organizacji i po prostu wykorzystujemy lojalność jako narzędzie do, do penetracji rynku i zwiększania ilości klientów w marce.
A ja już teraz zapraszam Państwa bardzo serdecznie na piątą jubileuszową edycję, która odbędzie się wiosną dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Do zobaczenia.